Witam! Dzisiaj pokażę Wam, jak wgrać addony do gry World of Warcraft. Więc tak, wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową. Ja wchodzę na w w w kropka addony kropka p l. Addony twój portal. Ja wchodzę tutaj. Ale możemy też wejść na stronkę curse kropka p l. WoW Addons. Tutaj będzie. Yy, jesteśmy w stronce. Tutaj mamy sto siedemdziesiąt map do Terrarii, mody, mamy pięć tysięcy czterysta czterdzieści osiem addonów do gry World of Warcraft. No. Więc tak. Zjeżdżamy. Tutaj ja mam wersję trzy trzy pięć. A. I szukam jakiegoś addonu, który wam może się przydać. Mm. Y, ja może sobie wezmę... Czekajcie. Mob map, nie. No to instaluję ten. Download. Download. I potem wchodzimy w komputer, w dysk, który zainstalowaliśmy WoWa. I tak, mamy to, to. Przeglądarkę internetową możemy zamknąć, więc to, to. Wchodzimy w interfejs, addons i wrzucamy. I powinno nam działać. Jeśli nie, napiszcie na P W, to może wam pomogę. To wszystko. Jeśli filmik się spodobał, nie zapomnij ocenić go.